Dzień dobry. Znowu pan Piłeczka. Już w moim drugim odcinku na tym kanale. Całkiem nieźle. Dzisiaj mam zamiar wam pokazać, jak wyglądają te cudowne drogi w Polish Car Driving. Gdzieś tu ktoś trąbi. A będę jechać do Darłowa. Ajajajaj. Już tam ktoś się zderzył. Cudne drogi. Ja dla was mogę zgłosić Bobloxa, żeby lepiej było słychać. Żeby Bobloxa było słychać, nie tylko mnie. Tak, domyślam się, że bardziej mnie słychać. Tutaj tak. Za głośno. Dalej kamerę. Spalone. Już coś już tam trąbi. O. Te drogi w Polish Car Driving są niesamowite. Tak jak w moim poprzednim odcinku mówiłem, te takie śmieszne rzeczy z maluchami, jest taka... No co za gość! Jak on jeździ? To był mój sąsiad z trójki. Co on zrobił? No to chyba nawet gost mu to zrobił. Smutna żaba. Polonez szybko zbiera setkę. A to... I cyk, setka. Nie, stoję fotolatarnia. Światło odpalę. Nie bardzo jeździć bez świateł w Polsce. Autobusiarz. Uprzedzanko. Haha. Sąsiad. Dobrze mu tak. No nie. O! Maluch sobie chyba mnie oszczędził. Może polecę bokiem, może wlecę. Ja daję się ponieść trochę dla tego zakrętu. Przetrwałem. Pan Piłeczka przetrwał. O! Dzwon bije w kościele. To idę. O! Kolejny śliczny polonezik. Śliczny. Tutaj już dzień się kończy. Trudno.
Już noc tak szybko się zrobiła. Jeszcze niedawno był... Jeszcze zaczął ten dzień. Jeszcze deszczyk pada. Tak nie włącz. No. No. Kościół Matki Bożej Częstochowskiej w Darłowie. Prześwięte. Dni powszednie siódma, osiemnasta. Nadzieje i święta siódma trzydzieści, dziewiąta, dziesiąta trzydzieści, dwunasta, trzynasta, osiemnasta. Zamknięte? Może od drugiej strony wejdę. Wejście chyba jest tamtędy. Chyba. No to ołtarz, a tam program chyba. Może przez ołtarz da się wejść. Zobaczę. Kancelaria parafialna M P Częstochowskiej w Darłowie. Poniedziałek, ósma trzydzieści, dziewiąta, dziewiętnasta, dwudziesta, ósma, dziewiąta. Pozamykane. Przez płot przez południe. To. Polonezik. Polonezę trzeba malować. Odcinek temu wspominałem. No, krawężnik, mógłbym pieszego chyba potrącić. Chciałem go wyprzedzać, ale zakręt. Teraz go mogę, jednak nie. Jakieś, chyba całkiem chyba drogiego vana, który jest zaskakująco wolny. Tutaj już i cyk go zaraz wyprzedzam. Opa. Jej. O nie. A jej.
Aż setkę mam. Ponad. Hmm. Jak teraz znowu tak trochę milczy, cicho. Może na czysto zaproszę do baru pod cikiem. Eee, chyba nie. Tam maluch trąbi, poślizg. Coś, czego nie lubię. Jak coś, to kąpiel w tym miejscu. Lepiej tam nie wchodzić, ponieważ tam się wpada do, pod mapę. Niestety. Ten maluch. O! Czy ten pan wyprzedza naprzeciw dla pieszych? Hmm. Że ten mi zgasł. Co? Nie wiem. A, jest. Mhm, bar pod cikiem. A. Już trąbi maluch w tyle. A też zresztą. Czwór przyjadą. Cyk i cyk. I cyk. Eee... Panie? mister White.
Dobry. Janusz Jan Kowalski.
<laughs> Dobry. Niebieski Mercedesik. Pan mi to ostatnio wjechał we mnie.
Proszę, proszę, proszę pana na, na urzędzie.
Ja wejdę na dach, żeby nie widział może.
Halo, proszę pana.
Pan Piłeczka.
Nie udaje, że mnie słyszy. Proszę zejść z tego dachu.
Panie mister White, Walterze White.
Proszę pana, czy mnie słyszy?
Coś pan cicho gada.
Proszę pana, proszę pana.
Jaka... Może na Discordzie jakoś go zgłoszę.
Proszę pana. Mandat pan dostał.
Słucham?
Mandat pan dostał.
Pan jest policjantem.
Ja jestem, proszę pana, policjantem.
Nie, pokaż mi prawko. To, to panu, co we mnie wjechał.
To pan niech mi swoje może pokaże.
Prawko?
Bo proszę mi prawo jazdy pokazać.
Jak się pokazuje, bo ja mam.
No to nie no, proszę mi pokazać.
Zdałem. Proszę bardzo, zobacz.
Bo coś nie widzę. A, dobrze. A to pan zobaczy moją odznakę.
Za, za drugim razem zdałem.
Proszę. Dobrze, dobrze.
Bo nie przez przypadek wysiadłem. To złodzieju. A pokaż spluwę?
Nie, nie, nie jestem wyposażony w broń. A nawet jakbym posiadał, nie mógłbym, nie mógłbym jej pokazać.
Chce pan zobaczyć, jak się mioduje poloneza?
Proszę zapłacić mandat pięćset złotych.
Co? A co takiego zrobiłem?
No, wykro-, wykroczył pan prędkość. I zajechał pan drogę policjantowi, więc drugie pięćset.
Pan... Jak to?
Podczas wyprzedzania w Malechów, znaczy w Domasławicach, przepraszam.
A to y, po, po prostu... Bo jak siedziałeś tam w robi, to przyjechałem potem dalej.
O, no przy, nie no, pan, jechał pan z, z Darłowa. Ja zacząłem pana wyprzedzać, pan zajechał za jakimś żółtym busem, najpewniej z D H L-a, zacząłem wyprzedzać i pan, pan we mnie wjechał.
A to... Aha.
No to proszę tysiąc złotych mandatu.
Sorry. A! Pomocy. Do ciebie wsiadam.
Proszę mi zapłacić, proszę mi zapłacić tysiąc złotych mandatu.
Okej. Okay. Jedź, jedź, jedź. O.
Stać policja.
O, dzięki.
Proszę nie uciekać.
Dzięki. Będzie teraz pościg pol polonezowy. Znaczy, z polonezem. Polonez musi wygrać wyścig. To jest...
No, ja jestem szyrotem, nie uciekniesz, frajerze.
To podziękuję za fajnego trackera.
Stać, proszę się zatrzymać.
Dzięki. Ojeju.
Ucieczka przed policjantem grozi więzieniem.
A, a gdzie, gdzie twoje, gdzie twoja syrena?
Jestem nieoznakowanym wozem. Tu policja, proszę się zatrzymać.
A pan, e, pa, pani Władzio, e, bo jak masz radyjko, to jest I D z syreną polskiej policji.
Proszę. Proszę, proszę nie wyzywać policjanta.
Pani Władzio.
I proszę się zatrzymać. Proszę się zatrzymać, bo odbierzemy panu prawo jazdy.
A. Jedź, jedź, jedź polonezem.
Proszę pana, pan naprawdę jedzie tym gównem wolno. Jedynie prawie... O kurde.
W tyle jesteś.
Dobra, manewr, manewr ramowania.
A nie przejście dla pieszych. O.
Ojeju, to do Karwic jadę. Znaczy nie do Karwic, tylko z Smardzewa. O, bokiem leci polonez. O, chyba go zgubiłem.
Jasne. Proszę się zatrzymać.
Uciekać mm, mm, wspaniałym autem. Ścieżkę, ścieżkę, czy ta droga jest nierówna lepiej.
Nie ucieknij pan, moje auto ma V-Maxa dwieście sześćdziesiąt na godzinę.
Mm. Ja pan jakoś słyszy takiego daleka.
Mam bardzo dobre radio.
A, E, E,
Głośnik.
E P S Polonez Karol. dziewięćdziesiąty drugi. Ja skręcaj.
Proszę się zatrzymać.
O. Jak tam daleko w tyle, to...
Krok ulicy stwarza pan zagrożenie dla siebie.
Bokiem leci polonez. O.
Proszę się zatrzymać.
No he, he, he. Pan ma jakiegoś chyba grata.
Zostanę zmuszony, zostanę zmuszony przyspieszyć.
Aha, <laughs> he, he, he. Może mnie dogonisz. Mój polonez szybko zbiera setkę.
Mam dwie sekundy do setki, proszę pana. Nie ma pan ze mną szans.
A ja już mam setkę ponad.
Ja mam sto dwadzieścia na liczniku, ale co to pana interesuje?
A.
Proszę uważać i zjechać na pobocze.
Nine.
Proszę zjechać na pobocze, proszę pana.
Tutaj. Tutaj.
Proszę nie stwarzać za-, za-, zagrożenia. Proszę,
E, fotoradar tu zaraz będzie.
proszę zjechać.
Jednak nie. Chyba. On zaraz będzie fotoradar.
Nie, no za zapieszczanie funkcjonariusza to będzie plus tysiąc
To, to pan, to pan we mnie ch- chyba wyjechał. Ja się będę ukrywać.
zezwolenie. Nie ucieknie mi pan, mogę sobie jechać ile chcę na fotoradarze. Ja to jestem z policji.
P D I, czy P F I? P D I chyba. Polonez. Production F, F S O. P D I chyba.
Proszę zjechać na pobocze.
Tak, fabryka samochodów osobowych. Production. Coś tam, coś tam.
Proszę zjechać na pobocze tym gruzem.
Jedziemy miałem polonezem. Hej, hej, ho. Jej, polonezik. Iku, iku, ki.
To ma pan oficjalnie przewalone.
A, rzeczywiście.
Spróbujcie, jak spróbujcie.
Polonezik, jedź.
Fuck you. Harry.
Polonez utknął. O nie, czy to jego koniec? Czy da się, czy da rady, czy dam rady uciec?
Nie subskrybujcie pana Piłeczki. Nie polecam.
Jej! Nie! O nie! Polonez! Nie uciekaj tak ode mnie. O. I cyk, Poloneza trzeba modować. Ach, pan policjant wydaje dziwne dźwięki. O, skórki. No tak, to zaraz fotoradar będzie. E, na czerwonym przyjadę. Fotoradar. Zaraz będzie. Czy ten policjant jeszcze jest? Ej, nie ma. Podstawiam. Okej. Fajny był pościg. Yy, widzowie. Mnie, mnie na, tak na razie, po wypuszczeniu tego odcinka mało kto będzie mnie chyba oglądał, więc że widzu, widzowie, nie wiem. Trudno być popularnym. A mi nie chodzi, żeby być takim bardzo, tylko mi chodzi o Polony.
Nigdy nie będzie.
F S Polonez. Oto ladarek. F S Polonez. Przepiękna mordka. Co się tam stanęło? Stanęło się lepsze. Kierunkowskazem. Robię kręciołka. Czy się tu ma?
To jest dom sąsiada. Może mu coś tam podłoży, może minę przeciwpiechotniczą. Po niemiecku. No co ty robisz, kaszlaczku? Hmm. Ciekawe, czy pociąg jedzie. Tu najlepiej się zatrzymać. Poszukać pociąga. Może jest pod ziemią. Pan Piłeczka. Coś tam jedzie? A nie, tirfa. Aha, fotolader go złapał. Kolejny kaszlaczek sfotoladorowany. Sfotoladorowa. Fotoladar, sfotoladorowany. Sfotoladorowany. Nie sfotolado... Dobrze powiedziałem, sfotoladarowany. What are you doing? Um, hmm. I driving. What your car? Okay, that my car. That my car. No myślę, że I'm Polish. O. Może pociąg na razie nie przyjedzie. To może będę kończyć ten wyścigowato, eksplorowato odcinek. Więc baju. No, światła. Więc baju.